Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie trzy saszetki Fat Packi z kolekcji Panini Top Class 2022. W środku mamy 24 karty plus dwie karty bonusowe. A więc otwieramy i zobaczymy, co konkretnego nam tutaj wpadnie. 351 kart w tej kolekcji jest do zebrania. Jest zaprezentowane, jak można trafić poszczególne karty, czyli w tych Fat Packach, jeżeli chodzi o rarki, to co 4 saszetki można je trafić, a Invincible co 13, ale jak wiecie, to jest akurat niezgodne, bo rarki zawsze nam częściej wpadały z Invincible. No i co? Pierwsza saszetka Fat Pack. Mamy Maguire'a z Manchesteru United, kapitan. Następnie Guerreiro, idol z Borussii Dortmund. Kolejny idol Celik z Lille. Legenda Gianfranco Zola z Chelsea. Donnarumma, top defender Paris Saint-Germain. Kolejny defender Antonio Rudiger z Chelsea. Top midfielder Toni Kroos, Real. Karta Line Up 11 z Ajaxu. Tutaj z Realu, z Liverpoolu. No i zostają nam karty bazowe. Fernandes, Bernardo Silva, De Ligt, Oblak, Ronaldo, De Bruyne, Pavard, Correa, Laporte, Pedri, Varane, Goretzka, Salah, Chiesa, Dahoud i Diallo. Czyli to było w pierwszej saszetce. Lecimy z drugą. Nie było tam rarki, może będzie w tej. Niklas Süle, idol Bayernu. Następnie logo Manchesteru City. Carrasco, idol Atletico Madryt. I jest, moi kochani, karta Invincible, czyli tak jak mówiłem, ta, która najczęściej wpada. Następnie Shaw, Defender Manchester United. Ronaldo, top forward Manchester United. Line up Chelsea. Line up Paris Saint-Germain.
Ta sama karta z Manchesteru United i karty bazowe. Kseka, Fernandes ponownie, Robertson, Mahrez, który rzadko mi wpadał, ale teraz coś więcej go trafiam. Weah, Bellingham, Davis, Dzeko, Rabiot, Tagliafico, Valverde, Hazard, Araujo, Shaw, Brandt, Van Dijk i Lindelöf. Trzecia saszetka, trzeci fat pack. Mamy logo Realu. Następnie Gündogan, idol Manchesteru City. Marquinhos, kapitan Paris Saint-Germain. Sergio Santos, rookie Realu Madryt. Bentancur, top midfielder Juventus. Morata, top forward również Juventus. I teraz karty line up. Bayern Monachium, Barcelona i Chelsea. Z bazówek Gnabry, Bentancur, Kimpembe, Llorente, De Vrij, Neres, Hazard, Vecino, Gravenberch, Messi, Mingueza, Herrera, Rudiger, Eric Garcia, Pasveer, Zinchenko i Matip. Tak więc, moi kochani, no w trzech saszetkach wpadła jedna rarka, a konkretnie Invincible. Z pozostałych no nie było tutaj moich braków do albumu powtórkowego, bo kojarzę je, czyli kapitan Borussii Dortmund Reus, logo Borussii Dortmund, jak również i Ajaxu. To są te karty, które nadal mi brakują, a niestety nie wpadły. Moi kochani, dajcie znać, co myślicie odnośnie tych fatpacków, czy się opłaca je kupować, jak myślicie. Tak więc to by było wszystko z mojej strony na dzisiejszym odcinku. Czekam na Wasze opinie i komentarze. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!